Jest nadal zimno, ale wyjechaliśmy na samą górę. Wyżej się już nie... Fuck, wyżej się nie dało. Pretty nice view. You don't drop the phone.
Which way are you going?
Let's go this way.
Oh, there's the city.
Yeah.
You see the Ferris wheel.
Where's the Ferris wheel?
It's almost up.
Ja wiem, że jest noc i mnie nie widać, ale wracamy właśnie z parku rozrywki. Tam. I znaleźliśmy skarbonkę. Jest świnia. Jest kasa. Przyjechały kozaki z Łodzi. I trzeba im pokazać, jak się bawią kozaki w Wiedniu.
What do you say?
Zobacz, to ja mam te mokasyny, a nie kozaki. Weź tu kurwa sfilmuj moje sufiksy.
Are you trying to get
Piękne. Ja jebie.
Molly's gonna take everyone's photo?
Prezes, tęskniłeś?
Strasznie, w chuj, naprawdę, moje serce krwawi.
<laughs>
Teraz się chyba raduje.
Jedziemy, jedziemy. To miało być gdzieś za Wiedniem.
Patrz, granica.
O, granica jest. You should have your passport ready.
Yeah. I don't think I need it. I don't need it.
Dotarliśmy do Bratysławy. Nie wiem, gdzie jest Julie. Ze swoim sprzętem. Pokój, na szybko. Pokój. Ładny pokój. Rower dotarł. Zmieści się. Nie wiem, jak wygląda łazienka. Zaraz zobaczymy. Nie mam pojęcia. There we are.
Oh.
Witamy Rumuna przesiedleńczego.
What?
Drugi Rumun.
Dzień dobry, drugi Rumun.
<laughs> Dzień dobry.
Drugi Rumun. Drugi Rumun pomocnik.
Thank you so much.
Thank you for your help.
That's okay. 5 zloty, please.
<laughs> Yeah, give us some money.
Okay.
Rower zaparkowany. Można iść coś zjeść, bo jedliśmy śniadanie godzinie 10, jest 4:30. Gdzie są ludzie? W ogóle organizacyjnie to martwo wygląda, bo staliśmy w kolejce jak matoły. Długi czas, ale dobra, ogarnięte. Dobrze, moi mili, jest 8 godzina. Jestem na jakimś osiedlu. Dojechałem z Samorina do Bratysławy autobusem. Gdzieś w końcu dotrę, nie wiem, 2 kilometry przejścia stąd do hotelu, także nie ma dramatu. Hotel rezerwowałem przez partnera Challenge właśnie po to, żeby były transfery z hotelu na zawody i z powrotem. Okazało się, że no nie ma transferów, bo oni nie robią transferów. Także jest dupa. No to przejechałem autobusem. Jutro znalazł mi przynajmniej gość, bo nie robił transferów, ale przynajmniej znalazł jakąś drugą osobę, która siedzi też w tym samym hotelu. Więc przejedziemy taksówką 25 km. No nic na to nie poradzimy. Co zrobię? Nic nie zrobię, prawda? Zostawiłem rower, wyczyściłem rower. Nie działa mi miernik mocy. Myślałem, że jak będę wracał, to znajdę gdzieś jakiś sklep z bateriami, ale niestety nie uświadczyłem sklepu z bateriami, więc całkiem możliwe, że ten jutrzejszy start to będzie bardziej rekreacyjny niż myślałem, że będzie rekreacyjny. Bo to, że miał być rekreacyjny, to jedno, ale okazuje się, że miernika mocy nie ma. Pływać się dzisiaj testowo nie dało. Także ogólnie jest no wesoło. Jak będzie, to się jeszcze okaże. Ale tym się jakoś nie przejmuję. Miały być jakieś wielkie plany, miały być jakieś wielkie, wielkie treningi. Wyszło. No wyszło tak, jak wyszło. Nie będziemy płakać nad tym, że nie ma. Próbowałem się zarejestrować na susz. I rejestracja na susz. Z telefonu próbowałem. A wymaga... Nie, nie na susz, sorry. Poznań. Już mi się pieprzą te zawody. Próbowałem się rejestrować na Poznań, na Super League, ale Poznań Super League wymaga ode mnie przelewu bankowego. Także spróbujemy zarezerwować się jeszcze raz, jak będę przy komputerze. Może z komputera pójdzie trochę lepiej, z telefonu nie chciało. Następnie 16 są zawody w Warszawie, 51-50.
Nie wiem do końca jeszcze, czy... Chwila, ręka mnie zabolała. Nie wiem jeszcze, czy będę startował w tym 51-50, czy nie, bo no to muszę zobaczyć czasowo, mogę nie wyrobić. Ale będę w Warszawie wtedy, także jakby ktoś reflektował na jakąś kawę, albo jazdę na rowerku, albo pobieganie po Łazienkach, albo Agrykoli, to dajcie znać. To będzie 16, to jest ten weekend. I następnie będę na Mazurach i w Gdyni między 16 a 20 jakoś, no to niewiele dni jest, ale jak ktoś gdzieś tam w takich okolicach jest i ma jakiś pomysł na życie, <laughs> pomysł na spotkanie, to dajcie znać też. I następnie Susz. Na 99,5% będę w Suszu. I jeszcze muszę jedną rzecz tylko ustalić, ale powinienem być. I następnie będę w Krakowie około 25, 26 jeszcze raz i będę troszeczkę więcej czasu, więc jakby ktoś nie zdążył wcześniej, to 25, 26 powinienem dać radę się spotkać wtedy. Następnie jesteśmy w Poznaniu już do końca mojej wycieczki, po czym jest powrót do Nowej Zelandii drugiego chyba, trzeciego jakoś chyba jest samolot, wlecę z powrotem z Wiednia. Także to są plany. A ja sobie idę jakimiś parkami. Ludzie śpią, GPS-a niby mam, gdzieś dotrę. No a jutro takie zawody. Przejadę się. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. No, hej.